No. To co mamy tutaj dzisiaj w tym kartonie?
To już zaczynamy?
Ja już nagrywam, no.
A. No dobra, okej. A więc tak, to co zapowiadaliśmy wcześniej, zrobimy taką prezentację zaciemnienia UAZ-a, czyli doprowadzenia do tego, że czy przewidywano coś takiego, że można zamontować osłonniki świateł. Czyli jak mamy tutaj już zamontowane tego typu osłonnik, czyli zamykamy i tutaj, prawda, światło się wydaje, wydobywa w sposób ograniczony, to do tego był cały zestaw na migacze, na kierunki, na tylnie światła, nawet na lampę cofania był specjalny migacz, żeby to wszystko, czy ten osłonnik, żeby można było to zamontować. I właśnie sprawdzimy to, bo są pewne takie mm, drobne niuanse, które już tutaj wykryliśmy na samym początku i chcemy to wszystko pokazać. W kartonie znajduje się cały zestaw do tego. To już oczywiście zostało zamontowane dużo wcześniej. Z tego kartonu jeszcze nic nie wypakowywaliśmy, także dopiero te wszystkie rzeczy będą wypakowywane. I co my tutaj takiego e, zacnego mamy, tak? E, to jest e, zapakowane ładnie w papier wos- woskowany, tak jak w wojsku powinno to wyglądać. I tutaj mamy taką lampę jeszcze, o, smar jest tutaj na niej, smarem jest pokryta. I to jest lampa, która ma za zadanie być y, lampą zamontowaną dokładnie tutaj w tym oto miejscu. Czyli musimy wykręcić ten element, nałożyć, nałożyć to dopiero na to i możemy y, dopiero ten zaciemniacz w sytuacji, kiedy chcemy, żeby nie było widać światła, zakładamy. I to właśnie będziemy starali się tutaj pokazać, jak to działa, jak to funkcjonuje. Oczywiście tutaj tylko to montujemy, żeby, żeby zaprezentować Wam w ogóle, jak się przygotowujemy do takich odcinków, bo to nie jest tak, że tu przychodzimy, prawda, dubiemy w nosie i na maksa jest to zrobione już tutaj stoi sto pięćdziesiąt osób, które to robią, sami to robimy. No i zaprezentujemy to. To jest bardzo tanie do dostania, do kupienia, ale problem jest taki, że no do czego to użyć tak naprawdę? No, jak jedzie się na zlot, wypić wódę z kolegami i pojeździć po poligonie pod wpływem alkoholu, no to jest okej, to, to jest do niczego niepotrzebne, tak? Bo jeszcze nas nie zauważą i nas zgniecie jakiś samochód opancerzony albo czołg, więc lepiej może tego nie zakładać. Ale jest to ciekawostka i tą ciekawostkę właśnie chcemy Wam tutaj zaprezentować.
Więc pierwsze, co mamy tutaj na te migacze, to sobie tutaj odłożymy, żeby nam się to nie pomyliło, bo to jest lewa, prawa w ogóle zrobiona. Yy, tu jest drugi taki yy, migacz, odsłona migacza.
Jest w ogóle oryginalna ta, nie? Papier.
Tak, jest oryginalny papier, także to jest tutaj fajne, że to jest tutaj wszystko oryginalnie yy, zrobione. Ja tu się już co prawda tym, tym bawiłem jakiś tam czas temu, yy, w sensie, że sobie to oglądałem, bo też jestem ciekawy, jak to w ogóle wszystko funkcjonuje, jak to działa, żeby po prostu zobaczyć yy, te wszystkie rzeczy, jak one funkcjonują. Wszystko jest bardzo ładnie opisane, oczywiście w jedynym słusznym radzieckim języku. Tutaj mamy yy, następną rzecz, jaką jest yy, zaciemniacz na kierunkowskazy. Też ma podobną sytuację tutaj działania. Yy, Gdzie jest następny? O, jest tutaj następny. Także sobie to wszystko trzeba tutaj ładnie porozpakowywać. No i tak to przyszło, tak? Tego w ogóle u nas na magazynach w wojsku kiedyś było mnóstwo. To jest lampa tylnia. One wszystkie mają ładne oznaczenia, że zostały produkowane w marcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, czyli są o cztery lata starsze od, od, od tego prezentowanego tutaj UAZ-a.
Wiesz to? No.
Yy, I je będziemy sobie właśnie tutaj przyczepiać. I one będą przyczepiane, to będzie tak szło. Tak będzie to szło, trzeba to będzie osobno przymocować i wtedy można te elementy będzie przykręcać. Zaraz sobie zobaczymy, jak to nam tutaj ładnie wyjdzie.
W ogóle chcielibyśmy wam powiedzieć, że History Tent to nie będzie tylko takie, wiadomo, filmiki e, opisowe i tak dalej, już y, takich rzeczy gotowych, tak? Tylko będziemy też nagrywać właśnie, jak się przygotowujemy do tego, różnego rodzaju wyjazdy i tym podobne rzeczy, nie?
No dobra, jedziemy dalej. Tutaj sobie to wszystko rozpakowujemy. To będzie najprościej zamontować, bo to jest na światło, na światełko os-, yy, podświetlenia rejestracji. Yy, więc to jest bardzo prosty gadżet. Yy, tutaj następnie jeszcze mamy yy, tylnia lampa. Wszystko to jest przyklejone jeszcze smarem. Pierwszy raz rozpakowywane od osiemdziesiątego dziewiątego roku. I, i co to jest w ogóle? Eee, o, to ciekawostka jest. Nie wiem, do czego mogłoby być. No zobaczymy. To chyba do tylniego czegoś będzie, ale do czego? osiemdziesiąty czwarty rok. Może jakiś jeszcze inny notek jest tutaj zastosowany. Więc mamy praktycznie cały zestaw rozpakowany. Tak, cały zestaw rozpakowany. Papier chowamy, bo później to trzeba będzie wszystko zapakować z powrotem.
Może to wezmę na razie zostawię, nie?
No i Yy, no i jedziemy, tak? Weźmiemy sobie narzędzia i zaczniemy od pierwszego, pierwszej podstawowej rzeczy. Myślę, że od kierunku będzie najłatwiej pokazać. Jeżeli sobie weźmiemy kieruneczek, odkręcimy sobie tutaj tą. Tu część rzeczy jest pozmieniana, dlatego że ja kupowałem nowe części do tego UAZ-a, ponieważ wszystko jest praktycznie dostępne do UAZ-a, bo stare części były na przykład taki element jak ten tutaj, on był po prostu yy, zaś, no, był po prostu zniszczony, tak? Od słońca, od tego, że ma to, że ma to ponad trzydzieści lat, wszystko było poniszczone, więc w związku z tym yy, to wszystko po prostu było w stanie takim, można by powiedzieć, średnim, więc wymieniałem całe te elementy. Oczywiście nie było bez przebojów jakichś. Yy, tutaj teraz to sobie wyjmiemy, to wcale się tak łatwo nie chcę wyjąć, tak? Że tam sobie szarpniemy. Także
Ale ogólnie co, wleci odcinek z zastosowaniem tego wszystkiego, nie?
tak, pokażemy, pokażemy jak to, jak to wygląda w nocy.
W praktyce, tak? Czyli pokażemy, jak to wygląda w nocy ogólnie.
Yy, teraz te wszystkie uszczeleczki, w ogóle to jest taki super bajer, że trzeba to wszystko ładnie tutaj yy, przełożyć. Yy, więc sobie to wszystko przełożymy. Lepiej było zrobić to bez rękawiczek, ale są trzy stopnie na dworzu i generalnie jest zimno. No dobra, spróbujemy sobie to teraz tutaj zamontować sobie ten cały element. Jak on tutaj jest. Yy, żeby on sobie... Oczywiście tu musi być jakaś gąbka. Chwila, bo tu jest więcej elementów niż możliwości. Mhm. No, to jest, tą gąbeczkę trzeba ładnie natrafić. Trafić nią. Dobrze. No i bierzemy sobie tą nakładkę. Ona tutaj ma swoje odpowiednie wycięcia, żebyśmy trafili. I zobaczcie, tak wygląda zakamuflowany kierunek, po to, żeby on działał. Potem weźmiemy i zamkniemy garaż, tutaj, którym jest ekspozycyjny, bo to jest garaż ekspozycyjny muzeum. Zamkniemy go, żeby Wam pokazać, jak to wszystko funkcjonuje po kolei. A teraz będziemy sobie te wszystkie rzeczy montować.
Myślę, że w osobnym odcinku, co?
Możemy zrobić taką próbę, wiesz, jak to działa. A potem pokażemy w nocy, jak to wszystko, jak będziemy jechać bez tych rzeczy, jak, jak świeci U A Z, a potem pokażemy, jak są te rzeczy zamontowane.
Mhm.
Bo już Rosjanie to chyba tego nie rozróżnili, czy to będzie lewy, czy prawy. Dobra, teraz sobie to wszystko trzeba tutaj porobić, bo to idzie do góry, to idzie na dół. No i tutaj mamy jakiś taki kurczę problem, nie? Chociaż jakby to podciąć jakoś, tego połamać. No nie, nie, nie. No i zobaczcie, tu jest taki problem, yy, mianowicie, że nie pasuje, tak? To jest chińskie, chiński wyrób i on nie pasuje. On jest ładny, fajny, nowy, taki wygląda, prawda, super, ale nie pasuje. No i co tu zrobić, tak? Teraz yy, weźmiemy sobie stary kierunek.
No, on jest tutaj, widać, że jest starszego typu, starszego, no on jest z osiemdziesiątego piątego roku, tak jak ten UAZ, bo on był cały. No i zobaczcie, bierzemy sobie tutaj napisem do góry i cyk, to wpada, nie? A weźmiemy sobie chiński, chiński wyrób, który jest po prostu dla, na pięknego ułaza ma być. No i na pięknego ułaza można to wciskać, no można to wcisnąć na, może na chama by to wlazło, albo lepiej to pod, podszlifować każdy z tych.
Ale mógłbyś uszkodzić, nie?
Ale można by to uszkodzić, to by się uszkodziło, tym bardziej, że to jest plastik, taki dosyć niefajny, nie? Więc trzeba tutaj w tym wypadku zamontować stare. Żeby zamontować, żeby Wam pokazać, jak to będzie działało, trzeba zamontować wszystkie elementy, muszą być starego typu oryginalne.
Oryginalne, nie?
Teraz pytanie, czy te oryginalne będą pasowały na te chińskie rzeczy, bo to też jest zawsze zagadka duża z tymi wszystkimi rzeczami. To się tak wydaje, o dobra, kupimy zamienniki, fajnie, są zamienniki, no i nagle się okazuje, że nic nie pasuje, nie? Próbujemy tutaj to trochę zmontować do kupy. No, póki co to pasuje. W ogóle fajnie, że dużo rzeczy było na krzyżaki w tym ułazie. Nie jestem jakimś tam fanem krzyżaków, ale byłem zdziwiony, że tylnie tam światła, przednie, że siedzenia, jakieś takie elementy były na krzyżak. To jest też taka dosyć duża ciekawostka, że sobie tak to robiono po prostu. No. I w ten sposób zamontujemy ten stary kierunkowskaz, który jest już stary, ale jary, żeby mu zamontować właśnie ten element yy, do zaciemnienia. Musimy to ładnie przykręcić, żeby nam się to trzymało. Byśmy sobie nie wyrwali tego tutaj pięknego elementu po prostu wesoło. Ciekawe, co tu pisze, chyba góra po rosyjsku. No i bierzemy ten zaciemniacz. Mamy ten zaciemniacz i musimy go teraz założyć. On ma tutaj wszystko fajnie, wycinki są zrobione, cyk pyk, zobaczcie, jak ładnie to wygląda. Mamy gotowe. I teraz zrobimy tak, jeszcze pokażemy tyl-, z tyłu UAZ-a i pokażemy jeszcze tutaj te boki, wszystkie zrobimy i będzie przygotowany tak naprawdę już pod prezentację, pod film, żeby go można było ładnie zrobić. I teraz sobie przykręcimy tą część, bo to jest, od dołu jest stop, więc na górze będzie kierunek, na dole będzie stop.
Ogólnie Wojtek nie jest mechanikiem, nie? <laughs>
Nie, nie, daleki jestem od mechaniki. Zawsze tam jakieś bardziej skomplikowane rzeczy to oddaję komuś do roboty, bo wolę y, zrobić to y, u kogoś, kto się na tym zna, no bo po prostu nie można się znać na wszystkim, tak?
Tak.
Y, więc y, no tak to działa. No tutaj powinno być jeszcze przykręcone na dole, ale tak na razie to zostawimy. <clears throat> Może ten, tą śrubę zaraz wymienimy. Bo to trzeba, nie wiem, czy by się nie skończyło to na po prostu wierceniu tego plastiku.
No ale tak to jest tutaj zamontowane, więc teraz jeszcze jeden otworek nam pozostaje do wy-, wykręcenia tutaj. Yy, <clears throat> Także mamy tutaj już zamontowane wszystkie elementy. Yy, praktycznie gotowe już do testowania na, yy, do testowania, jak nam to wyszło, tak? To co, krótki teścik?
No, możemy zrobić krótki test.
Dobra.
Jesteśmy w garażu, można zamknąć wszystkie drzwi, zgasić światło.
To dobra, zamykamy garażek.
Dobra, chwilę wezmę tylko statyw. Chociaż w sumie może sobie to stać.
Zamykamy garaż. No Rysiek, tak nie kładź statywu blisko, bo wiesz, może to być jego ostatni dzień. Dobra, mamy pogaszone światło, praktycznie całkowicie. Znaczy pozamykane bramy, więc nie mamy dziennego światła. Teraz gasimy światło główne. Ja tu wyłączę lampkę nawet, taką, którą mamy, świeci. No i teraz włączamy.
Jak już odpalisz, czy... To dobra.
Nie, nie, ja nie będę to odpalał w ogóle, nie? O, jest. Yy, załączam światła i włączam kierunek. A nie, muszę kartycyjkę włączyć. O.
Światło masz włączone teraz?
No tak, wszystkie.
No, faktycznie. Od spodu to widać. Delikatna poświata.
Ale nie wiem, czemu tamten kierunek nie chce działać teraz, co mu się stało.
Jedno jest, drugie też. Aczkolwiek bardzo, bardzo, bardzo słabo to widać.
No wiesz, miało być w nocy, nie?
No tak.
Yy, widzisz, jak fajnie kierunek chodzi?
Właśnie idę tam. Tak. W środku widać nie wszystko.
Kurczę, Nic nie widać.
Tak, ale jakaś tam poświata jest. Mm, od tych świateł, tylko zobaczcie na motocykle. I to wszystko, nie?
A ja myślę, że to będzie o wiele fajniej, wiesz, widać w nocy. Z tyłu jest bardzo fajnie, ale musimy, wiesz, pchnąć pojazd do przodu. A tu trzeba krzesła przestawić. No. Dobra, chodź, przepchniemy kawałek.
Dobra. Jeszcze?
Dobra, styknie.
Dobra. Tak.
I tu widać to podświetlenie tablicy, które zrobiliśmy. Widać ten kierunkowskaz, który nam tutaj pracuje. Widać te światełka. One są takie pojedyncze, ponieważ jak się jechało daleko, widziało się powiedzmy jedną linię, a zbliżając się widziało się linii cztery, wtedy było za blisko, tak? Jeżeli się widziało dwie, to było tam chyba dziesięć metrów, czy tam dwadzieścia metrów, a jak się widziało już cztery, to już było za blisko, trzeba było hamować, żeby nie wjechać w kolumnę, tak? Ale nawet to podświetlenie rejestracji mnie zdobywa po prostu, jak to jest fajnie zrobione. Sorry, tam wezmę, włączę, włączę jakieś dzienne światełko. Musisz mi tylko powiedzieć, czy ono jest, czy go nie ma, bo ja tam nie pamiętam, jak to jest w ogóle ten jazdu
Dobra. Dobra. Dobra.
w terenie. No to zapalamy światełko?
Zapalę światełko. To co, to w sumie tyle, nie?
Tak, tyle. No teraz tylko demontujemy to wszystko i yy, będziemy startować w tym temacie.
To dzięki, że zostaliście z nami do tej chwili. <laughs>
Zapraszamy na prezentację na History Tent. Pokażemy Wam, jak to działa w terenie z różnych punktów, punktów widzenia. Myślę, że będzie bardzo ciekawie, bo nikt tego jeszcze chyba nie robił. Zapraszamy. Cześć, widzimy się wieczorem na kanale History Tent. Widzieliście wcześniej, jak zmagaliśmy się z przyczepieniem wszystkich zaciemniaczy do UAZ-a. Teraz pokażemy Wam, jak to realnie funkcjonuje, jak to działa. Czyli pojedziemy na pole i pokażemy UAZ-a odpalonego z drona, jak, y, jakie ma oświetlenie. Najpierw będzie, będzie po prostu bez dodatków elementów zaciemniających, a później założymy te zaciemnia-, zaciemniacze i będziecie mogli zobaczyć, jak to faktycznie funkcjonowało, jak to działa. Także zapraszamy i ruszamy na pole.
Jesteśmy na polu. Widzicie teraz, jak samochód wygląda z góry bez założonych zaciemniaczy. Nie jest żaden zaciemniacz założony, są tylnie światła, przednie światła, yy, świecą normalnie, tak jakbyśmy normalnie używali go w ruchu drogowym na co dzień. I za chwilę podejdę i założę te zaciemniacze. Wchodzę, podchodzę do samochodu, zakładam teraz yy, prawy zaciemniacz, yy, czy lewy zaciemniacz, prawy zaciemniacz i zobaczcie, jak samochód znika. Jak znika samochód, przednie światła najbardziej widać, bo one są drogowe światła najbardziej widać. Yy, I w ten sposób nam samochód już praktycznie znikł, nie ma go. I podchodzimy do niego, żeby oświetlić go latarkami, żeby pokazać Wam, że ten samochód faktycznie tam stoi, że, on, że go widać. Postanowiliśmy Wam jeszcze pokazać, jak wygląda samochód oświetlony racą świetlną. Wystrzeliliśmy taką racę świetlną, żeby pokazać Wam, jak on faktycznie wygląda. No i zobaczcie efekt. Efekt jest niesamowity, bo ona świeci co prawda króciutko, bo kilka sekund, ale możecie sobie zobaczyć, jak to właściwie oświetla, yy, oświetla cały teren. No i między innymi widzicie samochód oświetlony, który cały czas pracuje i cały czas jest ten samochód na światłach zamontowanymi zaciemniaczami. Zapraszamy na kolejne odcinki History Tent. Przygotowaliśmy dla Was nowe maszyny, które pokażemy w kolejnych odcinkach. Zapraszamy.